Kolejne ćwiczenie w naszym arsenale różnego rodzaju carries. To naprawdę game changer, jeżeli chodzi o trening. Uczymy zawodników, w jaki sposób budować poprawny model stabilizacji, jak tworzyć napięcie, jak ustawić, że tak powiem, segmentalnie nasze ciało. A bardzo często widziałem gdzieś tam w zawodach strongmańskich, ale też zyskując coraz większe pole uznania w całym światku przygotowania motorycznego. My dysponujemy tutaj naprawdę fajnym sprzętem, rzadko widzianym na siłowni, czyli typowym yoke barem. Bardzo fajne urządzenie, bo pozwoli nam troszkę tutaj obejść mobilność w obręczy barkowej. Samo wykonanie ćwiczenia dosyć proste. Ustawiamy się pod jokiem, możemy sobie wejść tutaj. Mhm. Biodro idzie lekko do tyłu, wychodzimy z biodrem do przodu. Tak, teraz staramy się, najistotniejsza rzecz, staramy się cały czas utrzymać segmenty naszego ciała mniej więcej w jednej linii. Nie chcę, żeby Łukasz uciekał nadmiernie do przeprostu, nie chcę, żeby też a, wykonywał to w pozycji zgarbionej. Pamiętamy, cały czas aktywnie pracujemy tłocznią brzuszną, uczymy poprawnego modelu stabilizacji centralnej. Jeżeli to jest ogarnięte, jeżeli pozycja statyczna wygląda dobrze, a tutaj wygląda super, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy dołożyli jeszcze do tego a, chód, czyli idziemy sobie do przodu. Mhm. My mamy tę super sytuację, że współpracujemy z firmą, która wykonuje tego typu sprzęty, yoke bary. Naprawdę uważam, że na każdej siłowni powinien zajmować się a, tego typu sprzęt, a HammerTech robi naprawdę super robotę. Dzięki temu zawodnicy o troszkę słabszej mobilności, szczególnie w obręczy barkowej, mogą złapać sobie tą, a, ten, tego yoka trochę niżej, a co za tym idzie, no, uczynić to ćwiczenie bardziej bezpiecznym w tym kontekście dla stawów nadgarstkowych czy też stawów ramiennych.